Hmm. To chyba nie zadziała. Mi się wydaje. No, mi się wydaje, że to chyba nie zadziała. Ta bazuka. Dobra, zapiszę tu. Dobra, olejmy to, to chyba nie zadziała, albo, albo muszę w, konkretnie w coś wycelować, ale o, by to miało sens wtedy, tak? No ale no. Dobra, walić to. Mm. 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 Czemu nie mogę wziąć na przykład tego? Tej broni. Dobra, on tam ledwo zipie. No i teraz co ja mam zrobić?
Warning. Vital signs critical. Seek medical attention.
Go chyba to nie rusza, wiecie? No, chyba go to nie rusza. A i tak muszę się go pozbyć, no nie mam wyjścia w sumie. Tak naprawdę. Muszę się go pozbyć. Dobra, trzeba zapisać grę może, co? Żeby ponownie ich tutaj nie wybijać. Dobra, i teraz tak, pytanie, mam to. Muszę się tego pozbyć. Hmm. Dobra, no.
Dobra. Ale kurna akcja, ty. Save game. Dobrze. A, patrzcie, mam patent. Jakby to... Oj. Dobra, ej, mam patent. To jest dobry patent. Dobra, idzie do mnie chyba. Uuu, wkurzył się. Widzę. Ło, chciał mnie podpolić. Nie fajnie. Dobra, jest, padł. W końcu. Dobra, to kilka rakiet na niego trzeba zużyć. No nie fajnie, ale... Ale co zrobisz, nic nie zrobisz, no. Jak trzeba, to trzeba, nie? Dobra, czy coś tu mamy? Ty! Samuraj.
I got your six.
Idziesz ze mną w seks? Na seks? A on chce ze mną na seks iść.
All right, you scout ahead.
Dobra, on nie chce. Nie ma ochoty na seks. No nic. Um, zanim ja tam wejdę. Aha, tu nie wejdę.
Threat level is ten percent.
Hmm. Tu nic nie ma. Dobra, i teraz się pewnie ktoś pojawi, co? Dobra, załączyłem coś. Ale nie wiem co. Kurczę, nie chcę mi się tego zarzucać. Teraz wyjdę, to pewnie coś się pojawi, co? Nie. Jednak nie. Nie gadać, że teraz będę mógł wejść tu. Tak, mogę wejść tu. Żyjesz? O, to ona jest.
Those are definitely not government troops, but some kind of mercenaries. They seized
Dobra, udało jej się przeżyć w sumie.
our cargo and most likely reroute the distress call earlier. The question is, who hired them? I've heard about some shadowy organization that trades for revolutionary technologies, but
Dobra, otwieraj mi wrota. A ty żyjesz?
you must get to the helipad. The most powerful radio station in the facility is located there. They can then send out a Distress signal via radio waves. I suspect this area is now under enemy control, but with your training, you should have little trouble.
Która godzina w ogóle jest? Co? Ojej, oj, przypadkiem.
Of course, there's still the matter of our colleagues still trapped in another dimension. To reach them, we'll have to use the old-style teleporter located in Sector F. My colleagues and I will head there while you work on saving the distress call.
Dobra, otworzyła mi. A to mi otworzysz?
We'll meet you in the workstation.
A to mi otworzysz? Mm, oficer security. No to tak jakby tamten mógł to zrobić. Zaraz zobaczymy. A idziesz?
I was guard duty, huh?
O, pójdzie ze mną. Dobra, jest. Chodź. Spotkaj się z, kol z kolegami. Aha. Co za imbecyl. Musi specjalnie iść naokoło, nie? Ja pierdylam, no. Dobra, cześć, kotku. Otwórz mi to. No nie godaj. Dobra, myślałem już.
We may just have enough firepower to push through now.
Uuu, mam tą spluwę. I to jest kurna zajebiste, nie? Teraz dopiero ją mam, nie? Więcej naboi by mogło być. Mm. Dobra. Ja już sobie poradzę, ty tu zostań. U, a tu? Hmm, nie wejdę. Tutaj też nie. Okej, to teraz tymi żołnierzami będę się nawalał. Zapewne. Na pewno, bo jak inaczej. Dobra, dawaj pancerzyk. Dobra, zapiszmy, dajmy do pamięcia. Nic. Oj.
Attention, main generator is overloaded. Power reduction required.
A, to są takie po prostu te. Oj.
Dobra, a to mnie uszkodzi? Nawet nie będę próbował chyba.
Zero, two, deactivated.
To ja... Oj. Dobra, wiecie co? Ja zapiszę. Mm, no tak, to mnie zabija. No. Okej. Dobrze. Dobra, co my tu mamy? Coś tam mamy? Nie. O, ten lizak tu jest. A to gdzie mnie zaprowadzi? Nigdzie w sumie. Dobra, udało się.
Zero, three,
No i prawidłowo. Ej, te karabiny są naprawdę do dupy, nie? Serio wam mówię. Nie wiem, kto wymyślił te karabiny, ale naprawdę jakiś kurde niesforny chłopak. Ale mam bazukę. No to w sumie...
four, zero, one.
Co to było?
Deactivated. Power level is normalized.
Dobra, udało się chyba. Teraz mogę sobie zejść w dół. A, dałem się złapać. Dobra, leczymy się, leczymy się na głowę, panowie i panie. Dobra, zapiszmy. Ale mi się dobrze w to gra. Dobra, i teraz pytanie, czy ktoś się tu pojawi. Chyba nie. Dobra, i teraz pytanie, czy ja mam zejść w dół, w dół, czy... Hmm, ogólnie to bym mógł skoczyć, ale pewnie się zabije. Znając życie. Zobaczymy. O! No to zajebiście. Ale tu drabina była. To po co ja skakać? Skoro tu drabina.
Jestem dobry, nie? Mm. W sumie zajebiste. Mm. Żyjesz? Nie. Co cię zabiło? Nie wiem. Szkoda, że ta gra na Source dwójce nie została zrobiona, nie? Szkoda. Mm. O, słyszę, słyszę kogoś. Tych kulfonów. Dobra, zanim tam pójdę. Pójdźmy sprawdzić. O, to otwarte na pewno. Mm. Dobra, zamknięte. Ciekawe, kto go zabił. Mm. Ale dziwnie to brzmi, jakby roboty to jakieś były, nie? Naprawdę. Głupi. Nie lubię, źle to brzmi dla mnie. Kurwa. Kurna, no. Te bronie są kiepskie w tej grze. Low power. Mało tego. Okej, pod kontrolą mówisz? Ale gdzie oni się tu odzywają? No. Pada deszcz, pada deszcz. Gdzie oni się tu odzywają? Oni gdzieś tu są. Ciekawe, kto ich powybijał. Pewnie te potwory, co? Autosave. Dobra, jest zasilonko.
O, super. Superancko. A, oni tam są chyba. Ale sobie ciupcia. Kurna mać. Uuu. Mało życia, mało amunicji, mało wszystkiego, ale jest to. Ale jak zapierdzielę z bazuki. O, chyba nie zapierdzielę z bazuki. Ale mam granaty, które mi pomogą. Ej, życie potrzebuję. Dobra, to z... super. Ser? A ile tych serów tu będzie? Ej, mało życia coś. Naprawdę tyle mi tylko dało ty, a może to się jakoś leczysz? Może to się jakoś leczysz? A ja nawet nie wiem. Może tak być, że nie. Kurde, bo... No klipa włączyłem. Ej, oni gdzieś tu muszą być. No, sprawdzimy może. Aha, oni tu są. Dobra, są na górze. Ale tak z ciekawości sprawdziłem, wiecie? Naprawdę, z ciekawości. Z ciekawości ludzkiej to sprawdziłem.
Tu chyba nie. Dobra, włączyłem zasilanie. O, winda się uruchomiła. Winda, to czyli, że mam iść do góry, co? Ale zanim tam... Albo dobra, idziemy. Dobra, zapiszmy to. Hmm. No nie gadaj, że się zabije. A jeden. No dobra, nie mam ammo, nic nie mam. Roger that. Czemu ich słyszę tak, jakby blisko mnie byli? To jest bez sensu. Nie wiem, kto to wymyślił, ale... Ale kurka... O. Dobra, zapiszmy, dajmy do pamięcia. No za kurna. Gałgany zasrane. O. Dobra, gdzie lecimy? Aha, na dwójkę, do gałganów. Dobra, lepiej się schowam. To tu? No i po co ja tutaj? Dobra, na czwórkę chyba. Musimy jechać. Albo na trójkę może? A, dobra, za późno w sumie. Żeby na... Ej, co to za gówniana broń? Ja pierdylam, no. Człowieku, co to za gówno? Ta broń jest bez sensu. Dobra, leć na czwarte piętro. Gówniana broń. W sumie, w sumie to bym mógł rzucić wam, powiem, granata. Myślę, że to by był bardzo dobry pomysł. Albo bazuką by pierdyknął i też by dobrze było, nie? A ten się nie zorientował, że winda tu przyjechała.
Wyszkolony żołnierz. Kto to widział, żeby karabin, żeby shotgun był lepszy niż karabin? No. O, teraz zajarzył.
Blood loss detected.
Ja pierdziel, ja pierdzielę. Medyk. Oni granaty przeżywają. To jest... To jest bez sensu.
Blood loss detected.
No tak. Zajebiście.
Blood loss detected. Seek medical attention.
Hmm. Sebem z bazuki przypierdzieli w nich. No, chyba nie bardzo. Chyba nie bardzo. Kurde, z czego oni zrobieni są? Naprawdę, nie wiem. Z czego oni mają pancerz? Dobra. Mało tu daje. Aha, mogę tędy przejść. No nic, idziemy dalej. Zapisujemy.
Loss detected. Blood loss.
Ktoś tu jest? Ej, tu słyszałem. Dobra, pewnie tam jest. I po lewo. Aha.
To niezły gościu. Tu nie, nie, tu coś było. To niezły gościu.